Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w kolejnym zdrapkowym openingu. Dzisiaj mam dla Was same zdrapki za złotówkę, ale mam ich aż dziesięć i mam też dla Was sztuczne światło, więc może być trochę gorzej widać, ale jak będę tutaj tak Wam przykładał, to będzie super ekstra widać. Mam nadzieję, że... bo chcieliście, żeby było bliżej, no to jest o wiele bliżej. Mam nadzieję, że teraz jest perfekt po prostu e, i idealnie. E, no i e, po prostu mam nadzieję, że będzie Wam się to lepiej podobać niż tak daleko zdrapywałem. Dzisiaj mamy wabanki te małe, takie trzy. Trzy takie widzicie tutaj. Mamy też stokrotki, najnowsze podobno też właśnie trzy. No i mamy też krzyżówki dwie i dwie złote karty. A tutaj swoją drogą Benatia strzelił bramkę na jeden do zera z Bayernem. Właśnie teraz mecz oglądam. Bayern kontra Hamburger i właśnie po dośrodkowaniu Xabiego Alonso wpadła bramka Benatii, więc wiecie, kiedy to zdrapkuję. Tu można wygrać dziewięć tysięcy, tutaj cztery tysiące maksymalnie, tutaj dwadzieścia tysięcy i tutaj dziewięć tysięcy. Od, od czego zaczniemy? Może po kolei, jakoś tak na zmianę, czekajcie. Raz ta, niech będzie raz ta i raz stokrotka. Znowu to, znowu to, znowu stokrotka, to, to i to. Dobra, lecimy po kolei. Od stokrotki zaczynamy. No trzy, trzy takie same symbole muszą być, tak? Zobaczymy, ile się zwróci. Teraz Wam przybliżę, pokażę, kamerka się sfokusuje. No i zdrapujemy. Trzy takie symbole i tutaj będzie wygrana, także zdrap-, zdrapujemy. Tutaj już wiemy, że nie będzie nic, a w pierwszym... O, jest może... Nie, kurde, szkoda. A gdzie są wygrane tutaj pokazane? Halo? Gdzie są wygrane? Na dole gdzieś? Nie. Gdzie jest wygrana? Tutaj? Nie. Halo? A gdzie są nagrody? Nie wiem, czy są gdzieś tutaj nagrody, czy... Czekajcie, muszę to przeczytać. Zdrap pole do gry, znajdź trzy takie same symbole w jednej linii i wygraj kwotę zgodną z legendą na odwrocie. A, tu jest legenda na odwrocie. Dobra, to już wiemy. Ehm, cztery tysiące to muszą być stokrotki, czy co to jest? Nie wiem. Widzicie? Czekaj, kamerka, fokus, łap, fokus. No cztery tysiące to muszą tak. pięćdziesiąt złotych jest jeszcze też trzy. Dobra, w każdym razie stokrotka, tutaj nic, łódź, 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 słońce, słońce. Za słońce co by było? pięć dyszek. Dobra, teraz wabank. Tą grę już mieliście, tą za piątkę brałem, taki wielki wabank, multi wabank. No i tutaj właśnie jest moja liczba i jeżeli gdzieś tutaj będzie liczba, to wygrywamy tą kwotę, także wabank. Mamy grę numer dwa dla nas. No i dobra, pierw liczbę zobaczmy, jaka to jest. Ta liczba to pięć. No i dobra, zobaczmy, czy w pierwszym jest piątka. Nie, to niestety dziewiątka. W drugim, czy jest piątka? osiem, siedem i cztery, dwa, pięć, nie, sześć. God damn it. Kurde, ostatnio nic nie wygrywam, totalnie. Czekajcie, kurde, bo to światło wam jednak przeszkadza. Nie wiem, czy je zasłonić. A może jednak wam je zasłonię. Dobra, teraz ładnie widzicie. pięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, dwa, cztery i niestety nic nie wygrywamy. Dobra, no to teraz kółko i krzyżyk. Kolejna giera. Wiecie, o co tu chodzi. Kółko i krzyżyk musi być. Ehm, tutaj mamy wygraną i tu ma być kółko i krzyżyk. Dobra, jakie mam możliwości? Dwa krzyżyki, no to tutaj lipa będzie. Krzyżyk, krzyżyk, krzyżyk.
Chyba nic nie będzie z tego. No, nic nie będzie. No tak jak w kółko i krzyżyk tutaj musi być wygrana. Znaczy wiecie, że, że jedna ta i dopiero jest wygrana. Kurde, trzy na razie zdrapki i nic. Dobra, teraz stokrotka po raz drugi. Trzy symbole, wiecie o co chodzi. Kamerka łap fokus. Kamerka łap fokus. Nie chcę złapać fokusu. Nie no, widzicie nawet. Nie, nie będę chyba już w nocy otwierał, bo to w nocy robię przy sztucznym świetle, tak się zastanawiałem, czy będzie dobrze widać. No i dobra, mamy krab, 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 krab. O, tutaj mogą być, jest wygrana. O, dwie wygrane, o proszę. Czyżby dwie złotówki? Dwa razy krab. I tutaj krab, i tutaj krab. A tutaj na dole palma i nic. A kraby są za... Za dwa złote, czyli cztery złote na tej zdrapce za złotówkę. Proszę bardzo, patrzcie. No to już się zwróciło, no to nieźle. Czekajcie. Przybliżę wam to zaraz wszystko, tylko zdrapię ładnie, bo pani ostatnio mnie opierdzieliła, że właśnie tego kodu nie było widać. Okej, teraz już jest widać. Patrzcie. Em, mamy kraby u góry, trzy kraby pod rząd i trzy kraby pod rząd. A dwa kraby, patrzcie, na odwrocie, znaczy trzy kraby w jednym rzędzie to dwa złote. Czyli tutaj mamy cztery złote wygrane na tej zdrapce. To jest pierwsza zdrapka, gdzie cokolwiek wygrałem i to z przebiciem cztery, cztery razy tutaj na tej zdrapce. Bardzo fajnie. Dobra, Wabank po raz drugi. Um, zaraz złotą kartę też zrobimy. Moja liczba to osiem, co już widzicie pięknie. No i teraz tak, pierwsza gra. Czy będzie osiem? cztery, siedem, dwa, sześć, osiem, osiem, nie, trzy, kurde no, aby było dwa złote. No niestety nie ma nic, tutaj cztery, nic. Jak widzicie na sfokusowanej kamerce, nic. Kolejna przegra-, przegrana. Tutaj, te, te jeszcze nie robiliście. Co tu pisze? Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Okej, no to zdrapujemy. trzydzieści pięć zeta, dwa zeta, dwieście zeta, dwadzieścia pięć zeta, dwa zeta i dziewięć tysięcy, czyli krab. Szybko poszło. Kolejna stokrotka. No już w stokrotce mieliśmy dobrą wygraną. Czas na kolejną. Zobaczmy tak. No, jachty. Muszą być jachty. O, już wiemy, że... Nie, słoneczko jeszcze może być? Nie, kurda, słoneczko to chyba pięć dych by było. Yeah. A te palmy to co? Palmy to cztery tysiące. Tutaj jednej palmy nam brakło, tutaj nam brakło. Wszędzie nam po jednym zabrało. Tutaj moglibyśmy zamienić i by było. Patrzcie, tu mamy trzy, tutaj dwa, tu dwa, tu dwa. No nic, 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 nic nie siadło. Kolejna do wywalenia. Kółko i krzyżyk, kółko i krzyżyk, kółko i krzyżyk. Sprawdźmy. Dobra, jest w miarę ok. Tutaj zobaczmy. Kółko, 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 krzyżyk, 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 więc tu musi być kółko, żeby coś wygrać. Jest krzyżyk, jest kółko, jest krzyżyk. Dupa, dupa blada. Nic, nic nie wychodzi, nic nie wychodzi. Ach, jeszcze raz wabanki, jeszcze raz złota karta, znaczy złote, złote. No dlaczego tak brzydko? Twoja liczba. Sprawdźmy.
Moja liczba to będzie cztery. cztery. No i tak, pierwsza wygrana to osiem. cztery gdzieś będzie. cztery, no rzecz w cholerę jasno. Nie wierzę w to. cztery, trzy, pięć, siedem, dziewięć, trzy, sześć. Cholera no. Ostatnie. Muszą być trzy takie same kwoty. Sprawdźmy. piętnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, błagam, trzydzieści pięć, to by było coś. dwadzieścia pięć, ale mnie strollowali. dziewięć i dziewięć tysięcy, no rzecz w cholerę jasno. Patrzcie, jak trollowali. piętnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, dziewięć, dziewięć. Ach, no nic. Dzisiaj z dziesięciu zdrapek aż, z dziesięciu zdrapek tylko jedna wygrana. Tylko jedna wygrana. No ale cztery złote przynajmniej na stokrotce. Także no, no, no nic, no nie będę narzekał. cztery, no już jesteśmy sześć złotych na, w plecy na tym odcinku. Łącznie już chyba siedemnaście złotych jesteśmy w plecy. Mm, tutaj jeszcze raz pokazuję wam bliżej wygraną. Aż się kamerka odbija, widzicie? Dobra. No i to było na tyle. Jeżeli chcecie więcej odcinków, dawajcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Napiszcie, jakie chcecie. Może więcej za dwa złote teraz. Same za dwa złote, na przykład pięć takich albo sześć, żeby też nie za dużo wydawać. Wiecie, no kurde, nie chcę wyjść aż na taki minus. Także to było na tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Nara.